Zorganizowana po raz czwarty przez Lions Club Biesiada Piwna to dla powstającego w Tanowie stacjonarnego hospicjum kolejny krok do przodu. W tym roku pod wdzięcznym hasłem Okno na świat biesiadnicy zbierali na zakup okien. Po raz pierwszy biesiadę piwną zorganizował Jan Ziętek. Wtedy, w dwa tysiące jedenastym roku, specjalnie na tę okazję przyjechał Czesław Mozil. Zebrano wówczas siedem tysięcy pięćset złotych. Po dwóch latach urzędowania, zgodnie ze statutem klubów Lions, dokonano wyboru nowych władz. Funkcję prezydenta powierzono Barbarze Nagaj, pełniącej wcześniej funkcję skarbnika.
Udział w dzisiejszej imprezie jest rekordowy. Odkąd jestem członkiem klubu, nie, nie pamiętam, żeby y, y, gości biesiady było dwieście osób.
W tym roku z aukcji i loterii fantowej zebrano rekordową kwotę ponad trzynastu tysięcy złotych. Licytowano gadżety sportowe. Niewątpliwie najciekawszymi była czapka i kurtka Michaela Schumachera oraz rękawice mistrza Europy i wicemistrza świata w kickboxingu Policzanina Kacpra Narlocha. Hospicjum stacjonarne powstanie w Tanowie. Budynek trzeba jednak wyremontować. Gotowy już projekt przewiduje także rozbudowę. To duża inwestycja budowana z pracą społeczną. Wielkim wsparciem jest ofiarowany każdego roku jeden procent podatku. Biesiadników przybywa, tym razem było ich aż stu dziewięćdziesięciu trzech. To rekordowy wynik. To także ciężka praca członków Lions Clubu i sponsorów. Kolejny rok z rzędu gości bawił zespół Kwaśnica Bavarian Show. Przy jego dźwiękach biesiadnicy pożegnali karnawał. W dwustu siedmiu krajach organizacja Lions Club zrzesza czterdzieści sześć tysięcy stowarzyszeń. Polickie jest jednym z pięćdziesięciu czterech w Polsce. Lionsi za każdym razem zbierają na określony cel. W przypadku Polic jest to stacjonarne hospicjum. W tym roku Police swą obecnością zaszczycił gubernator Lions Club w Polsce Paweł Cieśliński oraz wicegubernator Anna Suchecka. Patronat nad wydarzeniem objął burmistrz gminy Police.